Witajcie widzowie, zapraszam Was na omówienie siódmej tegorocznej rundy rajdowych samochodowych Mistrzostw Europy, czyli JDS Machinery Rally Ceredigion, rajdu, który no, niewiele nam tak naprawdę powiedział, bo na ostateczne rozstrzygnięcia zarówno w głównej, jak i w towarzyszącej kategorii, czyli w ERC3, musimy poczekać na metę rajdu Chorwacji. Ale po kolei. Siódma runda tegorocznych Mistrzostw Europy zawiodła pod względem listy zgłoszeń, no i ostatecznie startowej. Zawiodła pod względem rozplanowania odcinków specjalnych, samej ich ilości oraz długości samej rywalizacji. Mało było załóg ogólnie, mało było załóg z Polski, no ale to nie znaczy, że zawiodła sama rywalizacja, bo główni aktorzy cyklu byli obecni w komplecie, no i zdecydowanie przed rajdem już sporo się wydarzyło. A mówiąc o tym, że sporo wydarzyło się przed rajdem, mam tu na myśli Andrea Mabelliniego, którego postawa, a właściwie postawa zespołu wzbudziła bardzo duże kontrowersje. Przed rajdem bowiem dwóch członków zespołu Mabelliniego zostało złapanych na trasie odcinka specjalnego. Sędziowie potraktowali to jako nielegalne zapoznanie z trasą. Do tego doszły bardzo, bardzo zawiłe i bardzo nietrzymające się kupy tłumaczenia członków tego zespołu, z których jeden niby miał być zwolniony, ale w sumie to wyjaśnienia wysłano dopiero po tym, jak zostali przyłapani i po tym, jak ten jeden powiedział, że jest z zespołu, drugi powiedział, że potem w oświadczeniu było, że nie jest. Jak go zapytali, dlaczego mówił, że jest, skoro jest podobno zwolniony. No, szkoda gadać, naprawdę bardzo, bardzo dużo się wydarzyło rzeczy, które nie powinny się wydarzyć. Zespół Mabelliniego po całości tutaj skrewił sprawę i moim zdaniem, zresztą no, będę tutaj dość może kontrowersyjny, a może po prostu zwyczajnie powiem za mocno, ale takie jest moje zdanie, za nielegala karą powinna być dyskwalifikacja i nieważne, czy dotyczyłoby to polskiej załogi, czy zagranicznej załogi, czy walka roztacza się w ten sposób o Mistrzostwa Europy i czy zostałaby przez to ta walka zaburzona, czy nie. Nielegal to dyskwalifikacja. No ale mamy 2 minuty kary, które już przed rajdem stwierdziłem, że zbyt wiele tak naprawdę nie zmienią wobec tej słabej obsady tego rajdu. A zanim przejdziemy do samego rajdu, no to powiedzmy o pechowcach i ta skromna lista sprawiła, że i lista DNF-ów jest skromna. Niestety takim najważniejszym nazwiskiem na tej liście jest nazwisko Matulka, bowiem Kuba Matulka z Damianem Sytym rozpoczęli całkiem przyzwoicie ten rajd i myślę, że mieli duże szanse na najlepszy wynik w swoim sezonie. Niestety już w połowie soboty nie zmieścili się w drodze, a samochód uszkodzili do tego stopnia, że nie byli w stanie kontynuować rajdu. No, wspomnieć można ewentualnie o Filipie Alenie, ale to chyba nikt się nie dziwi, że ten zawodnik również nie dotarł do mety. Pecha mieli też zawodnicy w ERC3 i teraz przejdziemy szybciutko do ERC3, czyli Tymek Abramowski z Kubą Wróblem, których Fiesta zawiodła na początku soboty technicznie, a drudzy w sezonie ERC3 Hubert Kowalczyk z Jarkiem Hryniukiem swoje Clio doprowadzili do niecałego końca soboty, również musieli skorzystać z Super Rally i jedna i druga załoga wróciły w Super Rally, zajmując odpowiednio w trzyzałogowej stawce.
Drugie miejsce dla Kowalczyka z Hryniukiem, trzecie dla Abramowskiego z Wróblem, co sprawia, że po tym rajdzie różnica w kategorii ERC3 w klasyfikacji sezonu jest 25 punktów, a to oznacza, że Hubert Kowalczyk, jeśli chce zostać mistrzem Europy ERC3, musi wygrać rajd Chorwacji, licząc na to, że jednocześnie Tymek Abramowski zdobędzie maksymalnie 3 punkty, a biorąc pod uwagę słabą obsadę ogólnie już tych ostatnich rund Mistrzostw Europy w ostatnich sezonach, oznaczać to musi po prostu, że Tymka na mecie nie będzie. Czy tak będzie, jak to będzie wyglądało? Myślę, że Tymek ma bardzo wielkie szanse na to, żeby jednak ten tytuł wywalczyć i szkoda tylko, że przeniesie się to ostatecznie do Chorwacji, bo oznacza to najprawdopodobniej, że nie wykorzysta Tymek w tym sezonie nagrody za zwycięstwo w Pucharze Fiesty, zwycięstwo, które udało się już zapewnić sobie podczas rajdu Włoch i w związku z tym Tymek będzie musiał poczekać z odebraniem tej nagrody zapewne do kolejnego sezonu. Nie wiemy tak naprawdę jeszcze dzisiaj nic o tym kolejnym sezonie. No i jest to wszystko dość mocno zamieszane. To, co jest pewne i co na pewno będzie nas cieszyć, to to, że na mecie w Chorwacji, na mecie w Zagrzebiu będziemy świętować tytuł w ERC3. Pytanie tylko, która z polskich załóg go odbierze. Warto wspomnieć, że ostatecznie klasę ERC3 wygrywają Emon Kelly z Lacronem Murem, również Fiestą, także tutaj podium było fiestowo-klijówkowe, z Clio po środku, znaczy po środku de facto z lewej strony, patrząc z punktu widzenia obserwatorów, bo na drugim miejscu Hubert z Jarkiem, na trzecim Tymek z Kubą, a zwyciężają Emon z Lorcanem, także tak wygląda ERC3, a my zanim przejdziemy do klasyfikacji generalnej, do czołowej punktowanej piętnastki, tradycyjna prośba, jeśli podobają się Wam nasze vlogi, pamiętajcie o kciukach w górę, napiszcie komentarz, zasubskrybujcie Motopasję, dajcie dzwoneczek notyfikacji, żeby nie przegapić kolejnych vlogów i innych materiałów, nie tylko rajdowych, a myślę, że w następny weekend już wreszcie opublikuję jakiś test. Oraz jeżeli macie ochotę dodatkowo wesprzeć mój kanał, zawsze możecie postawić mi kawę, tutaj teraz macie link. Klasyfikacja generalna, czołowa, punktowana 15. 15. miejsce Megan O'Kane, Nicky Addison Fiestą R2. Miejsce 14 Emon Bolanc MJ Fiestą Rally 2, 15,5 minuty straty. 13. miejsce Joseph Kelly, Kilian McArdle 208 Rally 4, 12,45 straty. Kylen McBridge, Darren Mullen 208 Rally 4, 12,41 i 4. I tutaj nastąpiła zamiana miejsc na ostatnim odcinku specjalnym. 11 Martin Wleczek, Karolina Zubickowa i 20 Rally 2, 12,40, zatem też bardzo blisko, trzy załogi zaledwie w 5,5 sekundy. Martin Wlecek wygrywa Mastersów i obejmuje w Mastersach prowadzenie i ma 17 punktów przewagi nad Darkiem Biedrzyńskim.
11. miejsce Marion Evans, Dale Furines, Yarisem Rally 2, 10 minut 40 straty. Dziewiąty Ian Lloyd Zion Williams, 208 Rally 4, 9 minut 32,6 sekundy straty. To są zwycięzcy Ośki w czołowej dziesiątce ERC. Świetna jazda, niewątpliwie, ale żeby Ośka kończyła rajd Mistrzostw Europy w czołowej dziesiątce i to nie jest Ośka F2 z przełomu wieków, to jest zwykła Rally czwórka, no słabo to wygląda. Ósme miejsce Emon Kelly Lorcan Moore, czyli zwycięzcy klasy Rally 3, 8:51,7. Siódme Callum Black Jack Morton, Fiesta Rally 2, 4:23, tu już mamy o połowę mniejszą stratę. No i ta czołowa siódemka, można powiedzieć, faktycznie o coś jeszcze walczyła. Szóste miejsce Andrea Mabellini, Virginia Lenzi, Fabią RS, 2 minuty 59,5 sekundy straty, zatem pomijając tą bardzo słuszną i moim zdaniem łagodną karę za nielegala, to mają stratę 59,5 sekundy, co realnie dawałoby im czwarte miejsce, tak to jest szóste. Kwestię nielegala już omówiłem, natomiast Włosi pojechali kapitalnie Power Stage, wygrywając go, co oznacza, że ostatecznie swoją stratę do Miko i Szymona bardzo, bardzo zminimalizowali pomimo tej kary. Osian Pryce i Andy Hayes i 20 Rally 2, 2 minuty 31,8 to najwyżej sklasyfikowana załoga z Wielkiej Brytanii na piątym miejscu. Czwarte miejsce William Creighton, Liam Regan Yarisem Rally 2 to jest ten najładniej pomalowany Yaris w Mistrzostwach Europy, a w ogóle chyba na świecie, bowiem ma te historyczne dla Toyoty barwy Castrola. Minuta 15,2 sekundy straty. Ta załoga dość mocno walczyła z naszymi Miko i Szymonem, ale tak naprawdę pod koniec Miko z Szymonem narzucili już takie tempo, starając się chyba trochę gonić jeszcze wyższą pozycję, że ostatecznie William z Liamem nie mieli szans z Polakami wygrać. No i trzecie miejsce Miko Marczyk, Szymon Gospodarczyk, Fabia RS, 43,7 sekundy straty, 15 sekund ponad szybciej niż Mabellini i Lenzi. No i tutaj mamy tą najważniejszą walkę, bowiem podium to nie tylko Miko i Szymon i to nie jest wcale duża strata, te 43,7 sekundy straty. Myślę, że od początku patrzyliśmy na to, jak sobie Miko z Szymonem radzą i powiem tak, ja wiem, że to będzie już drugi rajd, kiedy ja trochę skrytykuję polską załogę, ale wydaje mi się, że tu mogło być więcej. Ja nie jestem kierowcą rajdowym, nie mam licencji, nigdy nie startowałem profesjonalną rajdówką w żadnych zawodach, więc z bardzo dużym nawiasem, z bardzo dużym dystansem do tego podchodzę. Ja wiem, że chłopaki dają z siebie wszystko, ja wiem, że jadą najlepiej jak potrafią, ale wydaje mi się, że jednak ten minimalny pierwiastek ryzyka by się tutaj przydał, bo owszem, mamy czwarte podium w sezonie, mamy znakomity sezon, mamy znakomite tempo, ale mamy cały czas taką bardzo, bardzo maleńką różnicę pomiędzy Polakami i Włochami, którzy o ten tytuł rajdowych mistrzów Europy walczą.
Nasza załoga dodatkowo miała jeszcze lekkiego pecha, bo wprawdzie pojechali naprawdę niezły rajd. Wygrali kilka odcinków specjalnych, ale na Power Stage'u to na nich rozpoczęły się już takie naprawdę bardzo duże opady deszczu, co sprawiło, że tylko trzecie miejsce udało się w Power Stage'u wyjeździć, a to znaczy, że Mabellini z Lenzi zyskują nad Polakami w ciągu tego rajdu zaledwie, znaczy tracą do Polaków w ciągu tego rajdu zaledwie 4 punkty, co oznacza, że jeśli odejmując punkty, które Miko ma do odjęcia, a Mabellini nie ma żadnych za nieukończony rajd Węgier, to mamy różnicę zaledwie 2 punktów przed rajdem na korzyść Włochów, po rajdzie na korzyść Polaków. Wszystko zatem rozstrzygnie się w Chorwacji, moim zdaniem niestety dopiero na Power Stage'u i nie podoba mi się to, bo to jest trochę tak jak rozstrzyganie meczu o Mistrzostwo Świata w karnych. Myślę, że wszystko powinno się rozstrzygać podczas właściwych odcinków specjalnych i miejmy nadzieję, że tak jednak będzie. A jak na sam ten rajd i jak na to, co się wydarzyło w ten weekend i co jeszcze się w tym roku wydarzy w ramach ERC, patrzą Miko i Szymon, posłuchajcie sami.
Dojeżdżamy do mety rajdu Walii na podium, zarówno w klasyfikacji generalnej, jak i na Power Stage'u i nie ma co ukrywać, to dla nas dobry wynik podczas bardzo dobrego sezonu. Na 7 rund Mistrzostw Europy 4 razy stawaliśmy na podium i ten rajd jest trochę taki jak nasz sezon. Dobra, równa jazda. Natomiast w tej chwili pełna koncentracja związana z ostatnią, ósmą rundą Mistrzostw Europy, czyli rajdem Chorwacji, ponieważ ta sytuacja w Mistrzostwach Europy w klasyfikacji generalnej jest bardzo ciasna. Wszystkie trzy załogi, które w tej chwili walczą o tytuł, na każdym z ostatnich rajdów jadą mocnym tempem, więc postaram się skupić i nad tym, żeby przygotować się najlepiej jak potrafię do rajdu Chorwacji, bo tam trzeba będzie pokazać nie tylko dobrą jazdę, ale naprawdę bardzo dobrą, więc mam nadzieję, że dostarczę Wam wraz z Szymonem i z naszym zespołem jeszcze dużo emocji do końca sezonu. Będzie wymagająco, natomiast na pewno damy z siebie wszystko, także trzymajcie mocno kciuki.
Kończymy rajd Walii na trzecim miejscu w klasyfikacji generalnej, co jest bardzo dobrym wynikiem, jeśli chodzi o Mistrzostwa Europy. Jesteśmy zadowoleni, aczkolwiek był to, bym powiedział, bardzo trudny rajd pod względem właśnie pogodowym. Teraz mamy piękne słońce, ale jeszcze godzinę temu na Power Stage'u, kiedy ruszaliśmy do odcinka, był ulewny deszcz, także nie poszło może to po naszej myśli, ale cieszę się, że dojechaliśmy do mety i dowieźliśmy trzecie miejsce w klasyfikacji generalnej, bo to jest najważniejsze w tym momencie.
Drugie miejsce Romet Jurgenson Sim Oja Fiestą Rally 2, 29,2 sekundy straty. To chyba jedna z najrówniej jadących załóg w trakcie tego weekendu. Bardzo, bardzo równe czasy. Bardzo jest to też niesamowite, że mamy dwie Fiesty na podium. To świadczy o tym, że ten samochód jest konkurencyjny, ale przede wszystkim na swoich domowych odcinkach, na tych, na których był testowany i rozwijany. Bardzo konkurencyjna jest też jazda samego Rometa.
Co pokazuje już w nie pierwszym starcie i miejmy nadzieję, że na przyszły sezon uda się Estończykom otrzymać lepszy samochód, co sprawi, że będą w stanie walczyć o jeszcze wyższe pozycje, czego im bardzo życzę. A cały rajd pierwszy raz w swojej karierze wygrywają Jon Armstrong i Shane Bryn, którzy Fiestą Rally 2 dojeżdżają na pierwszym miejscu, wygrywając po drodze 5 odcinków specjalnych i cały rajd. Pierwsze zwycięstwo ERC to na pewno wielki sukces, ale to też wielki sukces M-Sportu, który dawno nie wygrał swoim samochodem żadnego istotnego rajdu, co znaczy, że w niedzielę na pewno wielkie świętowanie w M-Sporcie się odbyło. A my powoli przechodzimy już do podsumowania i w ramach niego spójrzmy na punktację, ale powiedzmy tylko o czołowych trzech załogach, bo tylko te liczą się jeszcze w walce o Mistrzostwo Europy. Miko Marczyk z Szymonem Gospodarczykiem mają 146 punktów, co oznacza, że po odjęciu 13 za rajd Skandynawii mają 133 oczka. Andrea Mabellini nic nie odejmuje, ma 131 punktów, Jon Armstrong 113, zatem matematycznie ma on jeszcze szansę na mistrzowski tytuł, a Mads Ostberg czwarty z 76 oczkami już w tej walce nie uczestniczy. Podsumowując, całe Mistrzostwa Europy 2025 rozstrzygną się w Chorwacji. Wszystko rozstrzygnie się pomiędzy duetem z Polski i duetem z Włoch i tak naprawdę przez patologię Power Stage'a to właśnie na ten ostatni odcinek będziemy zapewne czekać z wytężonymi naszymi umysłami i z zapartym tchem, patrząc na to, co się wydarzy. Nawet zajęcie czołowych dwóch pozycji, czyli pierwszego i drugiego miejsca, nie gwarantuje zwycięzcy tytułu, dlatego że 30 do 24 to są punktacje za rajd, a 5 punktów za Power Stage sprawi, że dojeżdżając drugim, wygrywając Power Stage zdobywasz 29 punktów i mając te dwa punkty przewagi, jeśli byłaby to załoga Miko Marczyk i Szymon Gospodarczyk, to nadal jednym punktem wygraliby Mistrzostwo Europy. Jeśli będzie w drugą stronę, no to nawet będzie bycie na drugim miejscu i wygranie Power Stage'a dla Włochów będzie oznaczało za mało. Kto zatem zostanie mistrzem Europy? Kto zostanie mistrzem Europy ERC3? Wszystko to rozstrzygnie się 5 października po południu w niedzielę w Zagrzebiu. A ja mam nadzieję będę tam na miejscu i przekażę Wam te informacje jak najszybciej na gorąco z miejsca akcji. To wszystko, co miałem Wam do przekazania w dzisiejszym, krótszym niż zwykle podsumowaniu rundy ERC. Mam nadzieję, że było ono dla Was ciekawe. Jeśli tak, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrypcji, dzwoneczku, komentarzu, udostępnianiu, postawieniu mi kawy. A ja Wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj i do zobaczenia.